Siema, witam was w kolejnym odcinku z The Huntera. No już mamy pierwszą zwierzynę. Dzisiaj poluję znowu na mapie Revontuli Coast, w najnowszym rezerwacie. No i widzimy się po krótkiej przerwie, bo odcinek z The Huntera miał być w sobotę, ale jednak nie zdążyłem nagrać, bo robota, później imprezy, no i tak to wyszło, że się nie zdążyło. Choć chwilę zacząłem nagrywać, no ale pochodziłem trochę po tym rezerwacie, no i nie znalazłem nic. No już później dłużej czasu nie miałem, żeby dokończyć, więc się wtedy już odcinek nie pojawił. Ten dostaniecie chyba w środę, no i kolejny będzie później w sobotę. Na pewno też będę chciał już z farmingiem ruszyć z powrotem. Miałem ruszyć po tamtej przerwie, ale znowu wyszło tak, że to tak średnio wypaliło. No teraz za chwilę będą żniwa, więc też będzie pewnie znowu przerwy trochę, albo rzadziej odcinki. No i zmierzam w stronę obozu kolejnego, bo jak na razie tylko jeden odkryłem ten. Łoś, o samiec. Samca to można by zapolować. Wabik muszę na niego wziąć. Zmierzam na razie tutaj nad te jeziora. Myślę, że później się udam, jak nic nie znajdę. Jak nad tymi jeziorkami liczę, że coś będzie. Te kaczki chyba słyszałem, że na północy są jakoś na jeziorach też dużo, że tam spoko miejsce na nie, na polowanie. Później możliwe, że tam będę zmierzać w tamtym kierunku. Jeszcze z samicą jest. Jest i... Nie, tutaj to jest samica, samica, samiec z tyłu. Trójka. Trzymaj się. Nie za samicą. Noż. Wyjdź stąd. Nie wiem, na ile dobrze dostał. A dobrze w miarę, bo spada mu HP. No weszło. Przynajmniej w pół, co w serce to pewnie nie. To wypadł od razu. Dobra, leży. Taki dłuższy kawałek uciekł.
Akurat się obracał. Lekko minęło serce. Dobra, ale cały czas się przybliżam do tego obozu, więc jest dobrze. Liczyłem, że do mnie przyleci. A ciężko trafić. Ją małego tak daleko. Jeszcze wymierzyć opad kuli. Czernica? Jakiś nowy gatunek. No to chyba wabika nie ma. Jest. Gęś chyba jest. Przynajmniej tak wielkości i wyglądowo. Tu jest druga. Tak. A tylko to jest samiec, to bym chciał samca. A druga jest... No ale jest coś nowego. Co to?
W miarę rano zacząłem taki dźwięk jakby rano. No, złotko. 900 oceny. Ciekawe, czy inne zwierzęta też tak zwiększyli. Taki mały zwierzak miał tyle oceny. A, akurat miałem misję tak. A, tu muszę wszystkie upolować. Ten to. A, na złotą ocenę. Jest ryś. Samica, ale zawsze jest. Leży. Chyba nietypowe umaszczenie takie, bo pospolite to jest to białe chyba, a nie, tutaj też takie białawe. Daleka taki bardziej pomarańczowy się wydawał. A no, ale jest jasno-brązowy. Tak. Zboczyłem z kursu. Brałem się tutaj na to jezioro, a później pójdę tutaj na południe. Laki. Samczyk dwójka. Tam więcej ich jest. Tu jest ładny.
Ten 198, tamten miał prawie 250. Gdzie to teraz był? No zdepczę jeden. Idź mi stąd. No. Mały. To, że nie mam łuku. Tak blisko podchodzę. Tu jest ładny. Cieka już. 200. Tam. Tamten to będzie. Dobra, 3 trafione, 2 leżą już. Tak? No. To uda się na kark. No i się udało. 4 sztuki powinny leżeć. 3 leżą już. Tamto no wydaje mi się, że dobrze. Na te płuca powinna dostać. Celowałem na serce, ale się ruszyła. A on akurat w wodzie. Tam już. Dobra, no i tutaj jest 222. Więc to na pewno ten był, bo tak to każdy był chyba do 200. Ten musiał być ten do 250. No i jest złotko. A, nie spojrzałem, w co go trafiłem. No ale na pewno w serce musiał dostać. Dzisiaj jak chodzi o zwierzynę drobną, o jakieś ptaki, no to mało ich jest. Rzadko spotykane teraz.
Uciekają. Tam co? Dobra, no to chyba będę się teraz kierować dalej w stronę obozu. A tu jeszcze jakaś krew. Skąd to? A, tamtej jednej nie zebrałem. Dobra, to czy nie? Albo. No i dotarłem do obozu. Dobra. Tutaj widać, że nie jest to żaden budynek, tylko bardziej taka wiata, coś takiego. Ładnie ognisko. O, jenot azjatycki. Oj, zaniepokojony już. Dostał i leży. Więc drugie zwierzę nowe w tym odcinku. W poprzednim chyba były 4 nowe i 3 te, które już były wcześniej.
Więc liczyłem, że dzisiaj trochę tych nowych będzie. Dwa są, no ale mam nadzieję, że jeszcze coś nowego spotkam. To jest tego żerowisko. To jest na podoba coś szopa pracza, trochę przerobiony. Że szop jest klasy pierwszej, a to już jest klasy drugiej. O, są kolejne. Czwórka. Czujny. Będą chyba wrażliwe zwierzęta. I zapach do nich idzie. No ale są kawałek ode mnie. To jest 150, 140. Ładnie. O, one się obydwa jakby odwróciły. Zatrzymaj się. Leży i ten też leży, dobra. I ładnie weszło. Dobra, czwórka i tylko srebro. Wszystko tutaj dobrze. No szkoda. 1400 za niego. Ładna kasa. Dobra, no już widzę dwa łosie, dwie i samica. Ale ja bym chciał trochę ptaków spotkać, bo na razie to słabo. Trochę widziałem, jak leciały, ze trzy klucze gęsi, ale tak dalej.
Jak nic nie będzie, no to będę strzelać do tych łosi. To jednak trójki, no to jest warto. Dobra. 150 metrów będzie chyba. Najlepiej jakby podniósł głowę, to bym w serce. To chyba nie. Ten pod wodą siedzi. Ta też. Spada mu HP. Szkoda, że jest przodem albo tyłem, chyba tyłem. Nick. To nie jest tutaj. A. Przeniosło je? To nie, gdzie ten teraz jest. Umrzeć nie umarł. W jeziorze. Pewnie go gdzieś wywaliło na brzegu, kawałek dalej, tak jak tą samicę. Bo nie widzę. Tam coś jest. Samiec. Ranny. Albo i nie. Ta samica też uspokojona, to może jak one wpadły do wody, jakby zrestartowało, że tak jakby nie dostały kuli. Przynajmniej ten jeden. Tak. A jest i drugi. Samiec. A nie, on nie jest taki garbiony. Ten też. Dobra, leżą. No i to poszło w łopatkę. Nie przebiło się do płuca. Tutaj niewiele zabrakło. I już była lipa i musiałem poprawiać. No i poprawka w serce. A ten? To też lekko minęło.
O, jest. Duża kąska. 3 kilo niby. O, ale no jakaś taka biała, chyba jakby łaciata, coś. No. Ale to jedna chyba jest, no to jest dwójki bym... Więcej chyba nie widać. Tak krąży. Są tu jeszcze co? Nie to. Trójka. One chyba są do czwórki aż. Dobra. Nie ma co już więcej strzelać. No i tej gęsi też jeszcze nie upolowałem, bo tylko tundrową w poprzednim odcinku. Można odhaczyć jako kolejne nowe zwierzę. Cena 3. Srebro. No chyba będzie do tej piątki. No. Ciekawe, czy ten jenot się przestraszył. Dotarłem do kolejnego jeziora. No ale tutaj znowu żadnego ptactwa nie ma, są tylko dwa łosie. Samiec z samicą. Więc chyba złą godzinę wybrałem na te ptactwo. Mam jakąś strefę na ptaki.
Czernica. Czernicę miałem? Nie pamiętam nawet. Będę musiał zerknąć, jak to te ptaki. W kolejnym odcinku może już bym zrobił takie polowanie, żebym sobie przygotował te bałwanki tych kaczek. Może gęsi. No i te namioty maskujące. Rozstawił gdzieś na jeziorze i może tego typu polowania bym zrobił. Zasiadki. No to jeszcze zobaczymy, więc ja wam w tym odcinku już dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, no to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subika. No i na razie trzymajcie się, cześć.